Drodzy Państwo, często mówimy o kobietach, że to słabsza płeć, no ale jeden z dzisiejszych naszych gości, Magdalena Misiarz, udowadnia, że to absolutnie farsa. Magda jest kierowcą rajdowym. Z nią i z jej pilotem Łukaszem Borko już za chwilę porozmawiamy o tym, jak to jest czuć adrenalinę na największej szybkości. Zostańcie Państwo z nami. No dobrze, no to zacznijmy od tego, że sezon Wam się chyba zaczyna wkrótce. Jesteście już o krok od rozpoczęcia startów.
Tak, to prawda, już 9 kwietnia zaczynamy starty. W tym roku troszeczkę z opóźnieniem z tego względu, że nasza rajdówka w zasadzie do dnia dzisiejszego jest jeszcze na warsztacie. Mam nadzieję, że dzisiaj wyjadę, będziemy testować samochód, ustawiać. Także już 9 kwietnia będzie można nas oglądać na trasach Rally Masters.
I ciężka praca przez cały sezon.
Dokładnie tak.
Magda, jak to jest? Dużo się spotyka kobiet, które wsiadają za kółko nie po to, żeby pojechać do supermarketu czy dzieci odebrać ze szkoły, tylko po to, żeby wygrać OS, a docelowo cały wyścig?
Kobiet jest niewiele, startuje ich trochę, w większości są to pilotki. Za kierownicą, tak jak mówię, jest niewiele kobiet, ale można je zobaczyć w rajdówkach.
A jak się pilotuje kobietę, Łukaszu? Czy nie ma to w ogóle znaczenia i to chodzi tylko o to, żeby po prostu był dobry kierowca?
Tak, to jest prawda. Natomiast wiele osób pyta, czy nie boję się jeździć z dziewczyną. Nie, nie boję się. Od samego początku, jak się okazało, że po naszych pierwszych wspólnych OS-ach, że Magda naprawdę bardzo dobrze sobie radzi. Od razu nabrałem do niej zaufania i ta chemia powstała pilot-kierowca. I nie ma to znaczenia.
To jest niezbędne, prawda? To jest takie zrozumienie wasze.
I nie ma to znaczenia, czy to jest dziewczyna, czy to jest chłopak. Ważne, że Magda bardzo dobrze jeździ.
To musi grać, prawda? Tak jak tryby w samochodzie, tak wy między sobą.
Bardzo spędzamy w samochodzie w zasadzie wspólnie bardzo dużo czasu i niezbędnym jest to, aby mieć ze sobą dobry kontakt i dobrze się dogadywać.
A jak to się zaczęło? Skąd to gdzieś tam się narodziło w tobie, żeby ścigać się z w większości, jak mówisz, mężczyznami na trasach?
Ja w zasadzie od kiedy pamiętam, interesuję się motoryzacją. Mój tato jest mechanikiem samochodowym, więc miałam o tyle łatwiej, że gdzieś tam mogłam być blisko tej strony technicznej. Pomysł z samego ścigania zrodził się gdzieś tam troszeczkę później. Kuzynka zabrała mnie na tor. Pojechałam, zobaczyłam i w następnym sezonie postanowiłam, że spróbuję swoich sił. I tak to się zaczęło. Na początku KJS-y, tor, teraz troszeczkę bardziej rajdowo.
Łukasz, jak cały ten peleton samochodowy przyjął Magdę wśród swoich, bo to nie ukrywajmy tego, że to wasze środowisko jest takie dość skonsolidowane, zamknięte.
Trochę tak, ale myślę, że przyjęli Magdę bardzo dobrze.
No i mi najbardziej się podoba to, jak okazuje się, że jest koniec rajdu i ci wszyscy lokalni matadorzy okazuje się, że jednak są z tyłu. No i ten niesmak na twarzy często, często widać, ale nie jest nigdy to złośliwe i na tyle jest takiej sympatii między wszystkimi zawodnikami, że nie ma złośliwości, jest ogólna radość,
I doping ogólnie, także wszyscy się wspierają.
że jest meta, że jest meta i kto wygrał? Najlepszy.
Tak, to prawda. Zawsze najważniejsze, żeby bezpiecznie dojechać do końca, prawda?
Tak.
Gdzie was będzie można zobaczyć w najbliższym czasie?
W tym roku postawiliśmy bardzo mocno na Czechy, ale w Polsce też będzie można nas zobaczyć. Tak jak mówiłam, 9 w okolicach Świdnicy. Kolejny rajd będzie w Czechach. Planujemy tam pojechać około 5 rajdów, ale będą się w to wplatały też starty tutaj u nas. Kryterium Kamionki
Czyli od rajdu Świdnickiego po prostu zaczynacie, tak?
To się nazywa dokładnie Tarmac Masters i
To jest eliminacja rajdowych samochodowych mistrzostw Polski?
nie.
nie.
Nie?
Nie.
A będziecie startować w takich?
W tym roku na pewno nie. Jeżeli
Czyli Czechy przeważyły, tak?
uda nam się uzbierać budżet, to może w przyszłym roku, ale to są na razie tylko marzenia.
No ale idzie Magda do sponsora, mówi: mam pasję, jestem super kobietą, super kierowcą i co, sponsor nie daje pieniędzy?
Niestety nie jest tak łatwo, jakby się mogło wydawać, dlatego dziękujemy sponsorom obecnym za to, że wspierają nas i pomagają nam w naszych startach.
Czyli to jest cały czas bolączka sportowców wszystkich.
Dokładnie tak.
Jakim samochodem będziecie się ścigać?
Na każdym poziomie. Jeździmy Hondą Civic, jest to 170-konne auto ze sportowym zawieszeniem, z krótką skrzynią biegów.
Widzieliśmy przed chwilą film, między innymi ze środka samochodu, to cały czas robi wielkie wrażenie. Miałem okazję kilkukrotnie właśnie podczas takich dni testowych z kierowcami w naszym kraju jeździć i powiem szczerze, że absolutnie nie zrozumcie tego źle, ale dużo pewnie się czuję, jak jestem na fotelu kierowcy.
Mhm.
Pewnie bym nie jechał tak szybko w określony zakręt jak ci kierowcy, ale no, zaufanie ty jako pilot absolutnie musisz mieć stuprocentowe do kierowcy.
Tak. I nawet jak są jakieś ekstremalne sytuacje, bardzo mi się podoba, jak czasami Magda przy utracie przyczepności lubi sobie czasem piszczeć. Tak.
Tak, zdarza mi się krzyczeć w rajdówce, to prawda.
Tak. Natomiast nie, zawsze czuję się pewnie i widzę, że Magda, nawet jeżeli gdzieś tam faktycznie złapiemy jakieś pobocze, potrafi wyjść z opresji i oby faktycznie było tak dalej, że nie mieliśmy jakichś żadnych większych przygód i oby tak pozostało.
Samochodem przyjechaliście do nas dzisiaj?
Nie rajdówką, bo tak jak powiedziałam, ona jest jeszcze na warsztacie, zaraz jak tylko wyjdę ze studia, będę po nią gonić, ale prywatnie też jeżdżę Hondą Civic, która Na której uczyłam się jeździć tak naprawdę.
Ale fabrycznym. Czy w tej Hondzie Civic są już letnie opony?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. No właśnie, to teraz sprawdzimy, drodzy Państwo, jaka pogoda, bo ta pogoda zazwyczaj mobilizuje nas do tego, żeby opony już zmieniać na letnie, czy też na zimowe, lub ich jeszcze nie zmieniać. Plansze pogodowe dla Państwa już teraz.